Dziś we Fleszu dużo jaskrawych kolorów.
Honing strategies and exploiting every
Counter-Strike dwa ma wyjść z zamkniętej bety jeszcze w to lato, natomiast nie wiadomo jeszcze, kiedy się to stanie. Można jednak podejrzewać, że oficjalna premiera nadciąga wielkimi krokami, bo właściciel Steama znacznie przyspieszył z wprowadzaniem poprawek i ulepszeń do gry. Pokazali też, że będziemy mogli przyglądać się naszym granatom, co może nas naprowadzić na pewien trop, mianowicie, że być może doczekamy się niedługo skinów również do granatów.
new Source two lighting.
Fani Hollow Knighta postanowili wziąć sprawy we własne ręce i sami wypuścić dodatek do gry. Tak powstał Palecourt, bardzo duża modyfikacja rozwijana niezależnie przez grupę zapalonych miłośników gry. Modyfikacja już jest dostępna, jest kosmicznie popularna, jej trailer na premierę zgarnął w krótkim czasie ponad dwieście tysięcy wyświetleń. Modyfikacja pewnie umili czas graczom oczekującym na kontynuację Hollow Knight Silksong.
Questions before I go?
Zespół Atlus udostępnił nowy zwiastun gry Persona trzy Reload. Premiera trailera miała miejsce podczas trwającego w Los Angeles konwentu Anime Expo. Gra jest oczywiście remake'iem klasycznego J R P G z dwa tysiące siódmego roku. Dla zainteresowanych warto zauważyć, że w Persona trzy Reload znajdą się wyłącznie elementy z pierwotnej wersji Persony trójki. Nie uświadczymy tu za to żadnych elementów, które zostały stworzone dla Persony trzy Portable czy Persony trzy F E S. Twórca popularnej, choć być może nie za bardzo w Polsce, serii Katamari zapowiedział swoją nową grę. Ma być to narracyjna przygodowa gierka, w której gramy nastolatkiem z, powiedzmy, nietypową posturą, bo nasza postać utkwiła w T-pose. Gra zapowiada się dziwnie, co z tego będzie, zobaczymy. Poznaliśmy datę premiery gry Cocoon, czyli nowego dzieła głównego projektanta rozgrywki w Limbo oraz Inside. Ponadto doczekaliśmy się klimatycznego zwiastuna tej produkcji. Tytuł ten na Summer Game Festie został okrzyknięty najbardziej oczekiwaną produkcją niezależną i trafi on niedługo do sprzedaży, bo dwudziestego dziewiątego września tego roku. W grę zagracie na komputerach osobistych i większości konsol. Dzięki, to tyle na dzisiaj.